Co prawda Między nami żywiołami wchodzi do kin 14 lipca, ale w miniony weekend pojawiły się już pokazy przedpremierowe, więc po co zwlekać?
Był taki czas w historii naszego kanału, że każdą kolejną recenzję filmu Pixara nazywaliśmy Pixar znowu to zrobił. Więc moje pytanie, czy Pixar znowu to zrobił?
To najtrudniejsze zawsze jest powiedzieć nie.
Ale nie bądźmy też takimi czarnomyślicielami tutaj. Bo ja chciałabym zaznaczyć na początku, zanim w ogóle zaczniemy opowiadać, o czym ten film jest, co jest w nim dobre, co jest w nim niedobre, to jest bardzo przyjemny film.
Tak, ja się z tym absolutnie zgadzam. Więc jeżeli szukaliście takiej odpowiedzi, czy to jest dobry film na to, żeby wybrać się z dzieciakami do kina i obejrzeć sympatyczną, fajną, kolorową, dopracowaną pod kątem technicznym chociażby animację, to jak najbardziej lećcie do kina. Macie tutaj odpowiedź od razu.
Co więcej, jeżeli w te wakacje szukacie komedii romantycznej, to sądzę, że nie znajdziecie lepszej niż ta.
Podoba mi się to.
Zwyczajowo na samym początku recenzji omawiamy historię, natomiast teraz chciałbym zacząć od czegoś innego, czyli od światotwórstwa. Bo myślę, że właśnie moimi ulubionymi filmami Pixara czy też Disneya są te, w których mocny nacisk kładziony jest właśnie na światotwórstwo, na tworzenie takich bardzo kreatywnych miejsc, w których rozgrywa się akcja.
Tak, i nie wiem, czy Pixar może iść dalej niż to, co się wydarzyło w Inside Out.
To było wszystko tak pomysłowe, że ciężko to na tym etapie przeskoczyć.
Never seen this before. My face!
Swego czasu krążył po internecie taki mem, że każdy kolejny film Pixara to jest co by było, gdyby X miało emocje. I na etapie Inside Out mieliśmy co by było, gdyby emocje miały emocje, no to tutaj mamy żywioły.
Co by było, gdyby emocje miały emocje. Pixar idzie w stronę tworzenia świata żywiołów, jak sama nazwa wskazuje. I tak będziemy mieć tutaj do czynienia z bohaterami, którzy są ogniści, wodni, powietrzni, czy tam ziemiści.
Tak.
Z połączenia tych pięciu mocy powstaje mistrz nad mistrze, Kapitan Planeta.
I właśnie ten nasz żywiołów, bo tak zdaje się nazywa się to wielkie miasto, jest takim, powiedziałabym, odpowiednikiem w pewnym sensie Nowego Jorku. Wiadomo, różne społeczności tam imigrują i właśnie wśród nich jest rodzina ogników, Lumenów, którzy będą głównymi, powiedzmy, bohaterami tej opowieści z naciskiem na córkę Iskrę.
Tak. Oni się wynieśli, uwaga, z Palinezji. I tutaj jest dużo takich zabaw słowem właśnie, jeżeli chodzi o nazwy różnego rodzaju żywiołów. I co by było, gdyby dwa żywioły, teoretycznie tak bardzo od siebie różne, wręcz przeciwieństwa swoje, Zakochały się w sobie.
No tak, bo o tym jest głównie ta historia. Pod kątem narracyjnym to jest komedia romantyczna, w której dwie osoby z zupełnie różnych środowisk muszą się jakoś połączyć, jest między nimi jakieś uczucie. Jedno nie chce w nie uwierzyć, drugie bardzo się stara. No wiadomo.
Tak. Różnią się też kulturowo, nie do końca mogą być zaakceptowani w rodzinie tej drugiej osoby. Swego czasu była cała masa takich komedii romantycznych, w których na przykład biała dziewczyna zapraszała czarnego chłopaka do swojego domu lub odwrotnie i z tym rasowym, powiedzmy, konfliktem wiązała się cała masa gagów.
Mam poczucie, że jest mnóstwo takich filmów francuskich.
Śmiesznych lub nie. <laughs> Tak.
C'est voiturier.
Je vous présente Charles.
Trois métèques plus un noir, pour tes parents, c'est Fukushima.
Ta metafora, którą zastosowano w tym przypadku, jest tak samo czytelna, jak i wtórna.
Mhm.
I sam schemat tej opowieści jest bardzo prosty. To, co podoba mi się w tym wszystkim, to to, co dzieje się w tle. To znaczy, że nie mamy tutaj wyłącznie historii miłości między Iskrą a Wodkiem, bo tak, Wodek jest Wodek, kocham to.
Wodek.
Ale też właściwie na równi zajmujemy się tutaj tematem tego, jakie oczekiwania mają wobec nas nasi rodzice, jak my te oczekiwania przejmujemy i co my z nimi zrobimy w ogóle.
Tak, ale a propos tej wtórności, o której wspomniałaś, i a propos tego motywu, to tutaj mam takie odczucie, że Pixar idzie po linii najmniejszego oporu na tym etapie. Zaczyna się na swój sposób powtarzać, bo takie rzeczy mieliśmy już w masie filmów, chociażby Pixara właśnie. Mieliśmy To nie wypanda jakiś czas temu, które też eksplorowało bardzo podobny rejon, powiedzmy.
Ja uważam, że w ogóle jeżeli chodzi o motyw rodziców, to to już zaczyna być trochę zdartą płytą. I za każdym razem wygląda to prawie że identycznie.
Tak, wszyscy wiemy, że najlepiej byłoby, gdyby rodzice nie wchodzili z buciorami w życie swoich dzieci i pozwolili im być tym, kim chcą być.
Ale dobrze byłoby też, żeby dzieci nie myślały, że za wszelką cenę muszą spełniać oczekiwania rodziców, którzy być może wcale tego od nich nie oczekują.
Czyli wszystko rozchodzi się o to, że bohaterowie ze sobą nie rozmawiają. I do tego troszeczkę sprowadza się ten film. To znaczy mamy bohaterkę, która nie wie, w jaki sposób porozmawiać ze swoim ojcem, żeby wyjaśnić mu, że jego oczekiwania nie są do końca zbieżne z jej oczekiwaniami względem tego, co będzie robić w przyszłości. Chociaż ten motyw tak naprawdę wychodzi gdzieś dopiero w okolicach połowy filmu.
Ja uważam, że on jest budowany od samego początku akurat, ale będziecie to widzieć, jeżeli będziecie chcieli to widzieć. Faktycznie ten brak komunikacji tutaj jest problemem i to jest podkreślane na każdym kroku właściwie, bo też nasza bohaterka Iskra jest taką postacią, która ma po swoim ojcu przejąć jego biznes, czyli taki sklep z rzeczami dla ognistych, wokół którego wytworzyła się cała społeczność i tak naprawdę cała okolica to w tym momencie są
Mhm.
Ludzie. <laughs>
Ludzie ogniści. To jest ważne, że ogniści są zagrożeniem dla innych żywiołów, nie za bardzo są dobrze mile widziani w miejscach publicznych, takich, w których no może się coś wydarzyć po prostu w związku z tym, jakie oni mają umiejętności, czy też cechy po prostu.
Tak.
Ale wracając do tej komunikacji, to faktycznie jest też tak, że często nam się pokazuje tutaj Iskrę jako taką wybuchową, która nie potrafi dogadać się z klientami, która niby ma przyjąć ten biznes i była wobec tego bardzo entuzjastyczna, ale w międzyczasie dorosła.
Na wczesnym etapie życia. Mhm.
I chyba jej marzenia dorosłe razem z nią już nie są tym samym po prostu, ale ojciec nie pyta, a ona mu nie mówi.
I to jest jak najbardziej zrozumiałe. To jest właśnie taki morał, który wyciągaliśmy już niejednokrotnie z podobnych animacji i tutaj faktycznie może się pojawić ten zarzut o powtarzalność tej historii. Bo mam takie poczucie, że ten film ma tak prostą historię i tak prosty morał, tak bardzo to jest właśnie czytelne, że te braki fabularne postanowiono tutaj właśnie załatać za pomocą animatorów. Bo to wszystko jest takie kolorowe, takie szczegółowe i przy okazji to, że ten świat jest tak kreatywny, że tak ochoczo tutaj korzystają ze swoich umiejętności ci bohaterowie, wiesz, na przykład to tworzenie różnych szklanych obiektów i tak dalej. No super, absolutnie fantastyczna zabawa.
Piękne. Ja w ogóle uważam, że to jest najlepszy element tego filmu. To jest właśnie ta zabawa możliwościami różnych żywiołów.
Mhm.
I czasami to jest na pierwszym planie i jest związane z daną akcją szybką na przykład, albo właśnie z charakterem czy zdolnościami danego bohatera, ale bardzo często to też odbywa się w tle i jest zupełnie nieistotne dla fabuły, ale jest istotne dla budowania świata.
Tak.
I pod tym kątem uważam, że tu jest robota wykonana bardzo dobrze.
Zgadzam się z tym absolutnie, natomiast uważam, że ten film cierpi na pewne rozwarstwienie pomiędzy tym właśnie, jak fabularnie kontynuujemy tę historię, a jak fantastyczny, kreatywny jest ten świat dookoła i niekoniecznie te dwa światy, dajmy na to, się zawsze idealnie łączą, bo uważam, że to, z czym mamy do czynienia pod kątem akcyjnym, czy rozwoju bohaterów i tak dalej, równie dobrze mogłoby się odbywać w zupełnie innych okolicznościach.
Ale też konflikty są mimo wszystko trochę inne, chociaż bardzo przypominają te, które mamy tutaj. I często udaje się z nich wybrnąć w taki naprawdę twórczy i pomysłowy sposób. Natomiast nie wiem, czy dla dorosłego widza kreacja świata przedstawionego w 100% wynagrodzi taką no, błahość trochę fabularną.
Będzie wystarczająca. Prostolinijność.
I tak, jasne, my sobie możemy dopowiedzieć dużo więcej do tej historii, bo znamy takie historie i wiemy, jak wypełnić luki. To, co też podobało mi się w tym filmie, to to, że główni bohaterowie mają charaktery swoje. To znaczy nie są do końca takimi dwiema figurami po prostu wrzuconymi w ten świat i radźcie sobie. Są jacyś.
Tacy przeciętni z plusem, bym powiedział. Ale też to nie jest nic Wyjątkowego.
No i dobra, tak. Powiedzmy to sobie szczerze, to nie jest ten film Pixara, który zmieni wasze życie.
Tak, to jest Pixar w wariancie bezpiecznym. Zrobimy to, co sprawdzało się już w innych filmach, pokolorujemy to i zanimujemy tak, że po prostu będzie powodowało pewien rodzaj szczenopadu, powiedzmy, no bo są tutaj takie kolorowe obrazki, które potrafią to wywołać, taki efekt.
Ja nie mogłam też odejść od tego skojarzenia, że to jest trochę takie, a weźmy kilka pomysłów ze Zwierzogrodu i właściwie weźmy kilka pomysłów z Inside Out
Na przykład ognistą postać, która bardzo łatwo się wkurza.
i do tego dorzućmy kapkę miłości.
Kapkę albo kałużę.
Water! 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 Water!
Taki mniej więcej jest ten film.
Bo te wszystkie składniki w założeniach są super. Są znakomite. Można z nich stworzyć fantastyczny film animowany dla całej rodziny. No w tym przypadku trochę zawiódł scenariusz po prostu moim zdaniem. Myślę, że to było troszeczkę niedogotowane na etapie konceptu, natomiast sam pomysł na świat, na ilustrację tego świata i właśnie na te wszystkie małe rzeczy, które sprawiają nam radochę podczas seansu, one chyba potrafią nas trzymać jednak przy tym ekranie przede wszystkim.
To tło jest naprawdę bogate.
Mhm.
Chętnie ten film w ogóle obejrzę drugi raz. Z oryginalnymi głosami tym razem.
Tak. I z jednej strony ten wyświechtany taki frazes o tym, że możesz zrobić sobie print screena i powiesić sobie to na ścianie, bo to takie ładne jest, ale z drugiej strony możesz zrobić stop klatkę i zobaczyć, ile tam jeszcze easter eggów jest gdzieś w tle. Mnóstwo takich rzeczy tam jest.
Dużo pomysłów na to, jak się bawić z fizyką w ogóle.
Mhm.
Bardzo mi się podobał ten moment, kiedy trzeba sprawdzić, czy oni pasują do siebie.
Tak, absolutnie.
No Włodek zdobył wtedy moje serducho na 100%.
Jest też sporo skrótów, niektóre rzeczy przychodzą nagle, jakaś postać się decyduje, że jednak nie będzie robić problemu. Cały ten motyw biurokracji na przykład tutaj.
Przepraszam, jedna rzecz. Ten film trochę nam daje wskazówkę, że da się, jak to wykłócić się.
No, w sprawie tego, że się zrobiło coś bez pozwolenia na przykład.
I to 30 różnych wykroczeń.
Znaczy, no, jeżeli przedstawisz łzawą i przekonującą historię osobie, która się tym zajmuje, to być może ci się upiecze. To trochę dla mnie było takie...
Także w razie czego, jeżeli macie młodszych członków rodziny i wybierzecie się z nimi na ten film, to im powiedzcie, że może nie i w Polsce tak to raczej nie zadziała.
I to jest też ciekawe, bo ma się takie poczucie, że Pixar od lat to ma taki sztab psychologów gdzieś tam dziecięcych, którzy gdzieś są przygotowani na wszelkie za i przeciw, jeżeli chodzi o te fabuły, które budują. A tutaj mam wrażenie, że wzięli sobie wolne akurat w tym wątku.
No to też jest później, szczerze mówiąc, trochę olane.
No, obrócone w żart.
Ach.
Jak wiele rzeczy w fabule tego filmu.
Dobra, to jest naprawdę okej film.
Bo ja wiem, że my się czepiamy co chwilę.
W przeciwieństwie do tego, co mówimy, to jest naprawdę przyjemny film.
To jest naprawdę przyjemny film. Ja uważam, że prawdopodobnie w te wakacje albo i do końca roku nie znajdziecie bardziej zjadliwej komedii romantycznej w kinie.
A to na pewno.
Więc to już jest plus. Jeżeli bardzo koniecznie chcieli iść w ten gatunek, to poszło im całkiem nieźle.
Okej.
Czy to jest film Pixara, jakiego oczekiwałam?
Pewnie nie.
Jeśli lubicie chodzić do kina, nie macie w domu klimatyzacji, a jest wielki upał, no to uważam, że warto. Nie no, ja w ogóle sądzę, że naprawdę dzieciakom będzie się ten film podobać, bo tu jest mnóstwo takich elementów po prostu, które trafią do różnych grup wiekowych.
Ja uważam, że można poczekać. To jest film do obejrzenia jak najbardziej, ale
To nie jest najlepszy film Pixara z ostatnich 10 lat, ale no chyba nie jest też najgorszy, więc...
no nie. Więc tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w kolejnym.
Tak, oczywiście jeżeli wy już film widzieliście, to dawajcie znać w komentarzach, co myślicie. Czy ten motyw bardziej romantyczny do was trafił, czy ten z rodzicami bardziej do was trafił. Jesteśmy ciekawi. No, to pa, pa, pa.
To do zobaczenia. Pa.